Dzień dobry, dzień dobry, witam Was na żywo. Ja się nazywam Piotr Surmaczyński i jesteście na kanale na żywo z Londynu. Jak nie trudno się domyślić. Dzisiaj będziemy rozmawiać, a zanim będziemy rozmawiać, pozwólcie, że wystartuję moją klepsydrę, żeby nam odmierzała czas. Przed nami 30 minut czasu, 30 minut piachu. Ta klepsydra będzie nam mierzyła czas. Startujemy. Więc powiem wam o tym, o czym dzisiaj będziemy dyskutować. Będziemy rozmawiać o takiej haniebnej, trochę prostackiej wypowiedzi pana Pietrzaka Jana, powszechnie znanego człowieczka, bo przy każdej władzy się tam kręcił koło konfitur i ostatnio zasłynął taką wypowiedzią, która no, dla jednych była powodem do przyznania mu orderu, ale dla przyzwoitych ludzi była powodem do napisania skargi. Wypowiedział się w telewizji publicznie na żywo na temat premiera Tuska. Jednak zanim przejdziemy do tego komika, Pietrzaka, właściwie komika, który przeistoczył się w totalnego błazna, zobaczcie czołówkę i po czołówce już będziemy mogli pogadać sobie o Janie Pieprzaku. Freudowska pomyłka. O Janie Pietrzaku oczywiście chodzi o Jana Pietrzaka, znanego z TVP propagandysty. Już jestem z powrotem, dziękuję, że jeszcze ze mną zostaliście. Więc tak jak mówiłem, tematem dzisiaj rozmowy są takie hejterskie wypowiedzi Jana Pietrzaka w TVP. To, że one są hejterskie i w TVP do Pietrzaka, to zdążyliśmy się przyzwyczaić przez 7 lat reżimu PiSu, a TVP w dużej mierze moim zdaniem zajmuje się hejtem, a Pietrzak jest jedną z tych, że tak powiem, podpór hejterskiej linii TVP. Takie mam osobiście zdanie. Ale chciałem wam teraz pokazać coś, co moim zdaniem zasługuje na omówienie. Atak na Donalda Tuska w telewizji w programie na żywo.
I od razu chciałem przeprosić, że puszczam to, ale no, żeby o tym móc porozmawiać, duża, znaczna część z moich widzów nie ogląda TVP. Ja też przyznam się, że nie oglądam, ale zobaczyłem na Twitterze ten wycinek. Propagandiści z TVP są dumni z takiej wypowiedzi Jana Pietrzaka. Posłuchajmy wypowiedzi, a później przeanalizujmy, kto to mówi. No więc Jan Pietrzak.
Znam ten tekst, panie redaktorze, od dawna i od dawna piszę o Tusku wyłącznie źle. I jak był premierem, poświęcałem mu cały dział w kabarecie Tuskalia, wskazując na jego fatalne poczynania. Po prostu to jest produkt germanizacji i produkt rusyfikacji. To jest może w 1/10 Polak. Jego polskie cechy czy polska wrażliwość w ogóle nie obowiązują, nie obchodzą. On tego nie wie, on tego nie zna, on tego nie lubi, on tego nie znosi. To jest produkt naszych okupantów, którzy właśnie takich typków wychowali i oni założyli tutaj partię, która nie ma nic wspólnego z polskością. Rzeczywiście nie ma nic wspólnego. Sam o tym mówi i tak to jest. I pracuje nie dla Polski. A przecież wszystko, co on zrobił przez swoją kadencję już jako premier, to nie były poczynania dla Polski, tylko niszczące Polskę. Cała jego posługa dla społeczeństwa jako polityka niby polskiego była niszczeniem Polski, struktury ekonomicznej, kulturalnej i tak dalej. Więc to jest człowiek wrogi Polsce w zasadzie. I to, że ma tutaj
Nie, ale on tu pisze o swoich rozterkach. Mówi, że to jest wybór, nasz wspólny wybór.
taka tam rozterka, on za jego wyborami stoi
Wiecie co, zostało jeszcze 15 sekund, ale no przepraszam, zaoszczędzę wam tego bełkotu. Powiem tylko, że dalej było tak samo jak na początku. Fala hejtu. Więc zacznijmy od tego, kto to mówi. No tak naprawdę, nie wiem, czy wszyscy znacie szczegółowo życiorys Jana Pietrzaka. On się urodził w Warszawie i na Targówku. Jego ojciec był przedwojennym działaczem komunistycznym KPP i no, po wojnie ojciec chyba zginął na wojnie, ojciec przeżył powstanie, Jan Pietrzak przeżył powstanie warszawskie. Jego matka była posłanką na Sejm, ten komunistyczny już, i była w PZPR od 1961 roku, tak. Także ma dobre takie przedwojenne jeszcze komunistyczne pochodzenie. Rodzice to byli zasłużeni działacze PZPR, co prawdopodobnie mogło mieć wpływ na na małego Jasia, tak, bo jak to się mówi, czego Jasiu się nauczy, to później Jan umie, także te PZPR-owskie korzenie pan Pietrzak, przepraszam, ciągle to freudowska pomyłka, ale może to też wynika trochę z jakby charakteru jego twórczości. No ale w każdym razie wracając tak do tego, co dalej. W 46 w Grójcu ukończył cztery klasy, cztery, słownie cztery szkoły podstawowej, także zdobył gruntowne wykształcenie, i które daje mu oczywiście prawo do analizy ludzi i wypowiadania się w telewizji. W 48 jednak skończył jeszcze piątą klasę. Nie wiem dlaczego w Grójcu tylko cztery, w szkole w Warszawie, w szkole numer 9. I w 1954 roku uzyskał świadectwo dojrzałości. Tam i co dalej było? I dalej w latach 50., 54, 57 był podchorążym Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej imienia Sylwestra Bartosika w Jeleniej Górze. Szkoła oficerska, grał w zespole muzycznym i służył w radiostacji około Zgorzelca jako członek grupy zabezpieczenia propagandy specjalnej. Tak, on już wtedy w wojsku ćwiczył się w specjalnej propagandzie, także wszystko to jest zapisane. I bardzo cieszył się uznaniem zwierzchników. To są informacje, które możecie znaleźć, które ja znalazłem na oficjalnym profilu na Wikipedii towarzysza, wtedy towarzysza, bo był członkiem partii, towarzysza porucznika Pietrzaka Jana Władysławowicza, tak. Później przeszedł do rezerwy i później jako oficer rezerwy też służył w wojsku, w ćwiczeniach. Ciekawe jest to, że skończył liceum wojskowe, ale dla wychowanków NKWD, nie, KBW, to jest Komitet Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to jest no, bezpieka, tak? Był wychowankiem bezpieki, skończył liceum. Wiemy, czym się zajmowała bezpieka, między innymi <laughs> żołnierzy wyklętych ścigała i takie inne rzeczy. No i jak to mały Jasio, jak już miał tą maturę komunistyczną, jak skończył tą szkołę, to poszedł później do szkoły wyższej. Skończył szkołę wyższą I jaka to była szkoła? Pozwólcie, że poszukam, bo to jest tak, był członkiem Związku Młodzieży Polskiej, PZPR-u, podjął pracę w zakładach i tak dalej. I poszedł właśnie na Wydział Socjologii Wyższej Szkoły Nauk Społecznej przy KC PZPR, którą ukończył w 1968 roku, czyli jeszcze przed dojściem Gierka do władzy, za czasów tych, gdzie robotników pałowano, strzelano do nich, kiedy Lech Wałęsa musiał się ukrywać przed policją. Towarzysz kończył szkołę przy Komitecie Centralnym, towarzysz Pietrzak PZPR, także wykształcenie, jak widać, ma dosyć dobre. Co dalej? Dalej było tak, że w PRL-u zaczął się zajmować opozycją i zastanawiam się, czy po prostu został przed towarzyszy z bezpieki delegowany. Tego nie ma nic na ten temat. W każdym razie w tamtym czasie działał kabaretowo, zdawał się być jakimś takim zwolennikiem opozycji, ale po upadku komuny, zgadnijcie, z kim się związał. Związał się z środowiskiem braci Kaczyńskich, które jakby bazowało na uwłaszczaniu się na majątku postkomunistycznym i które hojnie, z tego co mówią media, było finansowane przez różne służby specjalne PRL-owskie. Tutaj chciałem przypomnieć taką sytuację spółki Telegraf na przykład, gdzie różne komunistyczne postaci, różni agenci i przestępcy komunistyczni kupowali akcje firmy, która należała do braci Kaczyńskich, między innymi do tego środowiska. No właśnie, tak myślano, ale prezes Kaczyński powiedział, że w pewnym momencie pytany przez sąd, że on nie miał nic wspólnego z Telegrafem, że ktoś wziął w jego imieniu, powołał tą spółkę, podpisał się zamiast niego i to nie był jego podpis, tak? Przypomina mi się to, co ten Jakimowicz kiedyś mówił o tym w filmie Młode Wilki, że jak cię złapią za rękę, mów, że to nie twoja ręka. No więc w każdym razie sąd dał wiarę i przyjęliśmy oficjalnie, że Kaczyński zyski z Telegrafu, no o tym nie mówiono, że ktoś wziął i jakby podrobił podpis Kaczyńskiego, żeby on się mógł stać właścicielem spółki akcyjnej, która przyjmowała olbrzymie pieniądze od komunistów i zajmowała się w zasadzie tylko tym, ponieważ spółka Telegraf nic innego nie produkowała, miała wydawać jakąś gazetę, ale nie wydawała.
No i w każdym razie w tamtym czasie bardzo w tym środowisku esbecko, wtedy Porozumienie Centrum, czyli w tym środowisku braci Kaczyńskich, brylował, kandydował do Sejmu, opowiadał się za karą śmierci, dostał olbrzymie poparcie społeczne, które jednak nie pozwoliło mu zostać posłem, bo ile dostał tam? Tutaj ten wynik był po prostu porażający. 1,12% poparcia, dał mu to 10. miejsce na liście i jak widzicie o mało, o mało, tylko 9 osób miało lepszy wynik. Tutaj dane nie pokazują, ilu tam osobników na tej liście w ogóle było. No, w każdym razie ten produkt PRL-u, zadzwoniłem do niego, rozmawiałem z nim, pogratulowałem mu otrzymania krzyża od Andrzeja Dudy. Powiedziałem, że mam nadzieję, że to krzyżyk na drogę i żeby po prostu więcej się nie ośmieszał i jakby nie szczuł na ludzi, bo tutaj akurat w wypadku Donalda Tuska, ale on w ogóle jakby odczłowieczał, mówił bardzo duże kalumnie i brednie na temat wszystkich, którzy nie popierają PiSu. Te skandaliczne wypowiedzi możecie sobie poszukać, ale jakby proszę <laughs> was, uwierzcie mi na słowo, nie warto tego słuchać. Jest to po prostu wyraz jakichś tam kompleksów, a może zadaniowanie przez jeszcze tych starych towarzyszy z Komitetu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, których wychowankiem był, jak podaje Wikipedia. No oczywiście związał się ze środowiskiem słynnej Gazety Polskiej, która między innymi wspierała wszystkie rzeczy związane z utrzymaniem reżimu kaczystów i do dzisiaj wspiera to. No i ten człowieczek mówi o prezesie, o premierze Donaldzie Tusku, że nic nie osiągnął, był złym premierem, że jest produktem niemieckim. Zacznijmy od tego niemieckiego produktu. No więc Donald Tusk urodził się w Polsce, urodził się jako Polak, chodził do polskich szkół i jest Polakiem niewątpliwie, pochodzącym z Kaszub, jest obywatelem Polski i był chyba jednym z najlepszych premierów w Polsce, a po efektach jego premierowania do dzisiaj jeździmy, wybudował bardzo dużą sieć, za jego czasu powstała bardzo duża sieć autostrad, powstały stadiony, Polska była powszechnie uznawana na świecie. Ktoś tam mówił, że byliśmy na kolanach przed Niemcami, ale sorry, to w Polsce i na Ukrainie za czasów Tuska udało się zorganizować imprezę europejską Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Także zdecydowanie należy powiedzieć, że osiągnięcia duże miał. A jako premier później został doceniony i został przewodniczącym Unii Europejskiej.
Tak to wyglądało za premiera. Natomiast Polacy, no ja, ale chyba wszyscy uważali zawsze, że produkt niemiecki to produkt solidny. Czy gdyby Tusk był Niemcem, którym nie jest, ale gdyby był, to nie miałby prawa zostać premierem Polski? No więc według konstytucji miałby takie prawo. Nie ma nic złego, że ktoś, kto nie jest etnicznie, że tak powiem, Polakiem, jest politykiem. Tak? Mamy takie przypadki, że mieliśmy posła Godsona, który był Nigeryjczykiem, był bardzo dobrym posłem. Mieliśmy przypadki różnych innych, nie do końca mamy mniejszość niemiecką w Sejmie, która też jakby działa na rzecz Polski, albowiem mieszkają w Polsce i tak jak na przykład Polacy na Litwie też są w litewskim parlamencie i chciałem zresztą też powiedzieć, że na bardzo wysokich stanowiskach dziewczyna z Polski, pani z Polski, kobieta z Polski jest ministrem spraw wewnętrznych, właściwie nie z Polski, Polka z Litwy, ponieważ jakby obywatelstwo i pochodzenie etniczne nie są bardzo, nie muszą być ściśle związane. Nie ma jakby takich czysto homogenicznych krajów, który próbuje stworzyć reżim kaczystowski. I z drugiej strony to też trochę jest tak, że feldmarszałek Göring, ten hitlerowski, kiedyś stwierdził, że kto jest Żydem u niego w ministerstwie, to on decyduje. I wydaje mi się, że feldmarszałek Kaczyński czy feldmarszałek Pietrzak, podobnie to oni decydują, kto jest u nich w cudzysłowie w Ministerstwie Rzeszy Polakiem, a kto jest Niemcem, tak? I jakby przyprawianie takiej niemieckiej gęby też jest trochę bez sensu, bo tak jak już mówiłem, tak jak wszyscy wiedzą, produkty niemieckie, on mówi o tym, że Tusk jest produktem niemieckim, są bardzo solidne i kultura polska i historia Polski jest od zawsze związana z Niemcami. Oczywiście mieliśmy bardzo okrutną drugą wojnę światową, gdzie Rzesza Niemiecka, hitlerowska napadła na Polskę i nie tylko zresztą, na całą Europę i wyrządziła mnóstwo szkód. To prawda. Ale okupacja i wojna trwały jakieś 6 lat, 39, 45, i później jakby te stosunki się poprawiły. Niemcy uznali to, że Stalin przyznał Polsce 20% jej terytoriów. Polska uznała to za ziemię odzyskane. Takie miasta jak Szczecin, czy Wrocław, czy moje rodzinne Opole nagle z niemieckich stały się polskimi, odwiecznie polskimi i mówiono dlatego, że byli tam Piastowie. I to prawda, że byli tam Piastowie. Słowianie żyli również na Rugii, ale Że tak powiem, 700 lat to jest kawał historii i w tamtych czasach trudno mówić o państwie polskim. W tamtych czasach też nie można było mówić o państwie niemieckim. Polska przez wieki graniczyła z Meklemburgią, z Brandenburgią, a nie z Rzeszą Niemiecką, która powstała zdecydowanie później. Polska też nie istniała tak naprawdę w tych granicach, w których istnieje w tej chwili. To jest jakiś efekt polityczny i oczywiście Niemcy uznali, że z wielu względów nie należy tego kwestionować. Natomiast kwestie sporne otwierają teraz pisowcy, tak? No i domagają się reparacji, które może by się Polsce należały, ale w 40. latach pod wpływem Stalina ustalono, że my bierzemy kawał ziemi niemieckiej przedwojennej, tak, w zamian za reparacje i tam reparacje jeszcze jakieś wzięli Rosjanie i pisowcy to wiedzą. I teraz to szczucie na Niemców jest jakby tylko polityczne. Nie staje w obronie Niemców tutaj, a propos, Niemcy sobie świetnie sami dają radę. Staje chyba tylko w obronie Polaków, ponieważ jakby robiąc z Polski kraj wrogi Niemcom, wrogi Unii Europejskiej, wrogi Czechom, bo z Czechami też mieliśmy zatargi, wrogi wszystkim dookoła, jakby stawiamy się w takiej bardzo niekomfortowej sytuacji jako kraj, jako naród. I to jest właśnie wina PiSu. PiS chce, żeby tak jak żeby nas nienawidzono w całej Europie, nas Polaków, tak jak w tej chwili nienawidzi się Rosjan, przepraszam, żebyśmy byli uważani za jakichś takich pariasów, prymitywów, chamów, którzy tylko z wszystkimi się kłócą, bo wtedy nie będziemy wyjeżdżać, będziemy siedzieć w własnym sosie, no i będziemy mieli jakby powody, żeby mówić, że to, że mamy taki bałagan w gospodarce, to nie jest wina pisowców, najlepszego rządu w historii, Beaty, tej naszej Beaty, nie zapomniałem, Szydło, tak, i jej syna księdza, który rzucił Kościół, że nie jest to klątwa za to, tak, Pana Boga, tylko jest to wina wojny w Rosji z Ukrainą. I mogę powiedzieć tak, że w jakiejś części to na pewno wojna Rosji z Ukrainą, napaść rosyjska na Ukrainę nie przeszkadza, nie pomaga Polsce, natomiast no, ta inflacja jest zdecydowanie za duża w Polsce i jest wynikiem błędnej polityki. I oczywiście porównuje się, no przecież na Litwie jest większa inflacja, no tak, ale cała populacja Litwy jest wielkości Warszawy i Litwina, jakby porównywanie Litwy do Polski jest nie na miejscu, bo to jest tak jakby porównywać, no nie wiem, że jakiś taki malutki samochodzik z autobusem, tak? Tak to wygląda. To są inne uwarunkowania. My powinniśmy mieć taką inflację jak w krajach, które są porównywalne wielkościowo i populacyjnie do Polski, czyli Niemcy czy Francja, gdzie ta inflacja w tamtych krajach jest o połowę mniejsza. Tak? Natomiast my jesteśmy skłóceni ze wszystkimi, a nasza gospodarka leży, bo wczoraj w wiadomości widziałem różne te wskaźniki gospodarcze spadają, ludzie są zwalniani z pracy. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no ale tu w skali całego kraju to jest nic, tylko że kropla drąży skałę, jest coraz gorzej. Myślę, że podążamy jakimś takim greckim scenariuszem. Grecy też żądali w pewnym momencie reparacji od Niemiec. No i nie dostali tych reparacji za wojnę, za to dostali pomoc od funduszy europejskich i krajów z grupy euro, bo ta polityka grecka, to wstawanie greckie z kolan doprowadziło Grecję i Greków do totalnej biedy i do totalnego załamania gospodarczego. Stało się tak, że już nie tylko było drogo, a zarabiali mało, ale nawet te pieniądze, które tak malutko tak zarobili, jak szli do bankomatu i wkładali kartę, to bankomat mówił: sorry, nie mamy pieniążków, nie mamy pieniążków, a ci greccy pisowcy, którzy okłamali Greków, którym pozwolili za te przysłowiowe 500+ mieć poczucie jakby potęgi gospodarczej Grecji i zamożności społeczeństwa, z walizkami wypchanymi pieniędzmi ulotnili się z Grecji. Grecy do dzisiaj, od 2012 roku, od tego upadku Grecji, starają się jakoś funkcjonować i wychodzić z tego kryzysu, no ale ciężko im się żyje, dużo ciężej niż gdyby przy władzy wcześniej był jakiś racjonalny rząd, który dba o interes Grecji i Greków. No niestety Polska chyba podąża w tym samym kierunku. Polska może niestety zbankrutować, bo wydaje za dużo, a za mało zarabia i inflacja zabija oszczędności Polaków. Ale rząd jakby 3 elektrownie czy 2 elektrownie nuklearne, mnóstwo broni zakupuje i jeszcze ten Kaczyński, który, nie wiem, to po prostu aż, to nawet nie jest śmieszne, to jest żałosne, mówi do Unii Europejskiej: my stawiamy sprawę jasno. Sprawę jasno stawiamy, jak nam dacie pieniądze, będziemy robić wam zamówienia u was, jak nie dacie, to nie będziemy. To jest oczywiste, panie Kaczyński, bo jak nie dostaniecie kasy, to nie macie za co zamawiać. A Unia Europejska, mam nadzieję i trzymam za to kciuki, nie odpuści praworządności, bo moim zdaniem, jak Unia Europejska da wam 20 miliardów czy 100 miliardów, czy bilion miliardów, to wy to wszystko rozkradniecie. To jest moje zdanie, tak mi się wydaje, że tak będzie. I wiecie co? I to trzeba będzie oddać i to będzie na barkach tych ludzi, których macie w nosie moim zdaniem. Że nawet ten wasz elektorat, który was teraz udało wam się wcześniej przekupić za te pożyczone pieniądze, bo wiadomo, to już od początku nawet Morawiecki opowiadał, że 500 plus jest z kredytów i że nas na to chyba nie stać, to jest tak, że Unia Europejska nie da się tak otumanić. Wy wykorzystujecie tych ludzi, którzy na was głosują, nie działacie wcale w ich interesie, bo te 500 plus to oni będą oddawali ich wnuki, dzieci bardzo długo po tym, jak już jakby grób Kaczyńskiego zarośnie trawą tam pod tym płotem i nie życzę mu śmierci, ale oczywiście biologia jest nie do pokonania. Podejrzewam, że za 20 lat Kaczyński zdecydowanie już nie będzie żył, a może i prędzej, tak? Czego oczywiście życzę mu jak najdłuższego życia, ale życzę mu też, żeby odpowiedział przed wolnym sądem w sprawiedliwej Polsce za to, co uczynił temu narodowi, temu krajowi. Miejmy nadzieję, że nie uda im się zepsuć i rozwalić kraju do końca, że to do bankructwa nie dojdzie. Miejmy nadzieję również, że Unia Europejska nie pozwoli rozkradać dalej środków, które należą się Polkom i Polakom, a które wędrują na konta prywatne ludzi, którzy na to nie zasługują. Bo oczywiście jak się komuś pieniądze należy, to się należy, ale w momencie jak wychodzi jakaś kobiecina i krzyczy, że jej się należy, bo jej się należy, to wcale nie znaczy, że jej się należy. To znaczy, że ona wyszła i wrzeszczy. W każdym razie nagadałem się, minęło 30 minut. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Proszę o lajki, proszę o komentarze, proszę o subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym programie, który będzie jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno będzie, dlatego warto zasubskrybować, żeby Wam komputer podpowiedział, że jest program i że warto go zobaczyć. Do zobaczenia.